I pierwsza o poranku prognoza pogody, Klaudia Kroczek. Dzień dobry, Klaudio.
Dzień dobry.
No rzeczywiście ten poranek jest rześki, jest taki chłodny. Trzeba było założyć jakąś kurtkę taką chociaż delikatną na siebie, żeby nie zmarznąć, albo bluzę. Ale w ciągu dnia ta temperatura zupełnie się zmieni i będzie kolejny bardzo ciepły dzień.
Zgadza się. Dzisiaj dzień z ubiorem na cebulkę. Rano coś cieplejszego, po południu będzie można zrzucić kurtkę, odzież wierzchnią, bo miejscami nawet 30 stopni się pojawi, ale dzisiaj możliwe burze w Zakopanem, lokalnie deszcz. Troszkę nam się zmieni aura, bo w niedzielę załamanie pogody. Ale później znowu powróci piękna, słoneczna aura, wysoka temperatura. No w końcu w tej prognozie długoterminowej widzimy nawet wartości powyżej 30 stopni, miejscami 34, 35. Taka prognoza na pierwsze dni sierpnia. Kraków dosyć zachmurzony. W większej części kraju teraz już pojawiają się chmury i to oznaka tego, że zmienia nam się aura. Zobaczmy w takim razie szczegóły, bo nad Polskę południową zaczął napływać front atmosferyczny związany z układem niskiego ciśnienia, który przesuwa się nad Niemcy. On przyniesie nam nieco chłodniejszego powietrza, no i właśnie sporą dawkę wilgoci, przez co będą wypiętrzać się chmury, nie tylko te deszczowe, ale możliwe, że jeszcze lokalnie dzisiaj bardzo późnym popołudniem te burzowe. W Paryżu również zagrzmi, popada na Wyspach Brytyjskich, w Wiedniu i w północnej części kontynentu, w południowej upalnie słonecznie i bezchmurnie, a w Rzymie nawet 37 stopni. Taka sama temperatura w Budapeszcie. To dzisiaj dwie najcieplejsze europejskie stolice. W tym momencie rzeźko faktycznie w wielu miejscach od 10 do 18 stopni już zaczęło padać we Wrocławiu i w centralnej, południowej części Polski już zbierają się chmury, z których dzisiaj po południu popada, na szczęście przelotnie. W Zakopanem możliwe burze, a w północnej części Polski bezchmurna aura. Tutaj jeszcze wyż poprawia pogodę. Wysoka temperatura w Warszawie, nawet 30 stopni. Na północy zdecydowanie chłodniej, od 19 do 26 i na samych krańcach południowych od 22 również do 26 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, ale tam, gdzie burze, nieco silniejszy. I ostrzegamy kierowców tak naprawdę od samego rana, bo coraz więcej chmur deszczowych będzie nam się pojawiać. Już pada we Wrocławiu i po południu cała Polska południowa. Tutaj, gdzie drogi zaznaczone są na czerwono, może być ślisko, uważajmy. Biomet dzisiaj nam podzieli Polskę na trzy części. Korzystnie będzie na północy, obojętnie w pasie centralnym i niekorzystnie na samym południu. Temperatura odczuwalna wyniesie od 17 do nawet 30 stopni. Ogromna różnica, jeśli chodzi o te wartości. I bardzo dobry, bądź nawet w wielu miejscach idealny stan jakości powietrza. Czekamy na więcej, aż cały kraj będzie w kolorze ciemnozielonym. To w kolejnej prognozie. Do zobaczenia.